Witam Cię na kanale Ser i Wino. Dzisiaj peklowanie na mokro szynki czy schabu. A potrzebne Ci będzie kilo mięsa. Do tego przyprawy, czosnek wraz z łupinami, jeden ząbek duży, pieprz, 4 kulki na kilogram. U mnie akurat brakło, więc posiłkowałem się mielonym, pół łyżeczki, ziele angielskie, 6 ziaren, majeranek, 1 czubata łyżeczka, oregano, 1 czubata łyżeczka oraz 1 liść laurowy. Do tego sól oraz woda. Zaczynamy. Wszystkie przyprawy są podane na kilogram. U mnie schabu jest prawie 1,5 kilograma, kilo 400 ponad, więc przekrawam go na pół, będą dwa schabiki. O. Nasz czosnek przekrawamy. O. A wcześniej możemy sobie rozgnieść lub później. O. Dzisiaj grubą kostkę mam, więc gruby ząbek, więc go poprzedzielam, nie mogę zmiażdżyć. Twardy jest dzisiaj sztuka. Poprzedzielam i zaczynamy. Przy peklowaniu mięsa na mokro potrzebujemy do tego około 40% zalewy peklującej. Na kilogram mięsa musimy przygotować 0,4 litra wody i 40 gram peklosoli lub soli, jak kto lubi. Z 0,4 litra wody odlewamy około 100 ml. Wstawiamy go w garku, gotujemy wodę jak widać, dodamy do tego przyprawy i będziemy trzymać 20 minut. Majeranek oregano już ląduje, ziele angielskie, pieprz oraz czosnek z łupinami. Łupiny będą dawały bardzo dużo smaku. To przemieszam i spotykamy się za 20 minut. Przykryję to delikatnie, zmniejszę ogień i w całym domu będzie się unosił piękny aromat. Pozostałą część wody wlewamy do miseczki. U mnie to jest 1,5 kg przyjąłem, więc jest to 400 ml, 200 poszło około do przypraw, do tego sól. Tak jak mówiłem, 40 gram na każdy kilogram, półtora razy 40 to jest 60 gram. 60 gram soli wylądowało. Wymieszamy to fajnie.
W międzyczasie, tak żeby się rozpuściła sól. Sól czy peklosól? Jest to wiecznie dylemat. Jedni wolą tak, drudzy tak. Jeżeli zastosujesz peklosól, będziesz miał piękny kolor. Nie każdy jest przekonany do tego, tak? Więc jak kto lubi. Minęło 20 minut. Nasz wywar troszkę odparował. Widać tu na boku, że troszkę zmniejszył objętość, ale za to zobaczcie, ile esencji. W całej kuchni się unosi piękny zapach. Wyłączam to. Zostawiam do ostygnięcia. Później będę cedził przez takie siteczko o drobnym oczku i dodam do solanki naszej. Nasza solanka już wymieszana. Tu jest dosyć ciepły jeszcze ten eliksir. O, odcedzimy go, niech se poleży. Odcieknie. Pięknie zabarwiło naszą solankę. Wymieszamy to. Zresztą działamy na potrzeby filmu, działamy od razu. Wymieszamy to fajnie. Gdybyś chciał, potrzebował wędlinki, żeby była bardziej krucha, dołóż 1/4 łyżeczki na kilogram, małej łyżeczki, 1/4, także będzie wtedy bardziej krucha. Ja w tym roku po kilku latach akurat nie dodam. Proszę bardzo, nasz schabik ląduje w tym talerzyk. Przykrywamy go, dociskamy i wypuszczamy spod niego powietrze. O, żeby bąbelki poszły. Tak. I musi być cały czas w płynie. Tak zostawiamy go. Do lodówki wstawiamy. Nawet na 2 tygodnie, nawet dłużej. Wiem, że szwagier nawet dłużej trzyma. Wstawiamy to do lodówki. Co 2-3 dni mieszając. Jeżeli zgęstnieje ten płyn, ja się nie przejmuję. Wtedy będzie znaczyło, że taki niekiedy jest bardzo gęsty. Wtedy będzie znaczyło, że szynka jest jeszcze soczystsza. Później po wyjęciu tylko opłukam ją fajnie, umyję z tego i wiążę i do wędzarki. Także życzę Ci smacznego. Do następnego razu. Cześć!